Pana zastępcę burmistrza, pana Ryszarda Biernackiego. Ja sobie będę tutaj siedział z boku i, że tak powiem, nadzorował, natomiast no, chciałbym, żeby ta rozmowa była merytoryczna i żeby nie zapominać o awanturach, tak?
To może zabiorę głos najpierw ja, Panie Burmistrzu, jeśli Szanowni Państwo pozwolą, dlatego że no, na sesji to było tak minutka i przechodziliśmy dalej, a ja mam tutaj takie pewne przesłanie w imieniu swoim i rodziców. Pozwolicie Państwo. My, rodzice uczniów uczęszczających do Szkoły Podstawowej w Chmielniku, wyrażamy sprzeciw wobec zamiaru likwidacji tej placówki. Planowane zamknięcie naszej szkoły budzi wiele emocji wśród rodziców i mieszkańców wsi. Emocji tym większych, że w trakcie prowadzonej przez pana burmistrza kampanii wyborczej zapewniał nas pan o wspieraniu wiejskich szkół. Uważamy, że nie wydarzyło się nic, co mogłoby uzasadnić nagłą zmianę w sprawie naszej szkoły. Sytuacja finansowa i problemy demograficzne były panu znane nie od dziś. W zaistniałej sytuacji my jako wyborcy czujemy się potraktowani jak gorsza kategoria, a obietnice wyborcze ukierunkowane były na pozyskanie jak największej liczby głosów potrzebnych do objęcia stanowiska. Mówienie, że likwidacja naszej szkoły ma na celu dobro naszych dzieci, jest błędna. Tak naprawdę to my nie wiemy, czy chodzi o dobro dzieci, czy interes biznesowy. Szkoła nie jest i nigdy nie będzie instytucją dochodową. Zawsze wymagała i dalej wymaga ogromnych nakładów pieniężnych. Tutaj odbywają się imprezy o charakterze środowiskowym, takie jak festyn rodzinny, Dzień Babci, Dzień Dziadka, Dzień Matki i wiele jeszcze innych. Dzięki lokalizacji naszej szkoły blisko naszych domów jest ona placówką bezpieczną, przyjazną uczniowi. Mniejsze klasy sprzyjają indywidualnemu podejściu do ucznia. Dzieci wiedzą, że nauczyciel zawsze znajdzie dla nich czas i ich wysłucha. Nasze dzieci mają liczne osiągnięcia w konkursach gminnych, powiatowych czy wojewódzkich. Wielu z nas było uczniami tej szkoły i zamykanie jej daje nam odczuć, że tracimy jakąś część z naszego życia. Jesteśmy drugą kategorią, którą łatwo się omija, niszczy i zabiera to, co ważne. Nasza praca i trud włożony w dbanie o tą placówkę pójdzie na marne. Nie chcemy na to patrzeć i mijać pusty budynek zamieniający się powoli w ruinę. Dziękuję bardzo.
Brawo!